Witam Was serdecznie w ABB Living Space Experience. Dzisiaj jest z nami Tomasz Wieczorek, firma INLOGIC oraz Krzysztof Sasin, firma ABB.
Bardzo mi miło.
Miło mi, cześć.
Dziękuję, że przyjęliście to zaproszenie. Chciałabym zadać Wam kilka pytań. Potrzeby mamy podobne, natomiast one się zmieniają na przestrzeni lat. Pojawiają się w rodzinie dzieci, czasami zwierzęta domowe, zmieniają się nasze preferencje. Jak sprawić, by taki system podążał za tymi potrzebami?
Wiesz co, no to jest właśnie bardzo ważne, żeby coś, co planujemy dzisiaj, a ma to służyć nam wiele lat, nie było mocno przesterowane na potrzeby dnia dzisiejszego. To musi być coś, co stanowi kręgosłup takiego uniwersalnej instalacji, która dopasowuje się do potrzeb klienta z biegiem lat.
Mhm.
To znaczy coś, co dzisiaj nam wystarcza i spełnia nasze oczekiwania, żeby było w miarę elastyczne za parę lat, kiedy trudno nam nawet przewidzieć, w jakim miejscu znajdziemy się, tak? Co będzie sprawiało nam komfort i przyjemność.
Tomku, ja mogę Cię zapytać, a tak naprawdę jak uzyskać to, żeby mieć pewność, że dane rozwiązanie, które dzisiaj implementujemy, za kilka lat nadal będzie serwisowalne? Jak rekomendujesz klientom, co oni powinni wybrać, jakie technologie, żeby one były cały czas może serwisowalne, były może na topie, albo po prostu przynajmniej były cały czas użyteczne?
Mhm. Tak.
Wiesz co, najbardziej kluczowym elementem, który staram się uświadomić swoim klientom, to jest bezpieczeństwo.
Mhm.
I nie myślę tutaj o bezpieczeństwie pod względem włamania, zalania, pożaru i tak dalej. Myślę o bezpieczeństwie, które daje nam komfort tego, że coś, co zakupiliśmy dzisiaj, coś, co wybudowaliśmy dzisiaj, będziemy mogli z tego korzystać i będziemy mieli zaplecze za parę lat.
Mhm.
Czyli rozmawiając z klientem, staram się uświadomić im bardzo ważną rzecz, żeby wybierając wykonawcę, żeby wybierając system, instalację, która zostanie u niego zainstalowana, była to instalacja, która ma już za sobą pewną historię.
Mhm.
Ja jestem firmą usługową, nie jestem producentem, więc mogę jak gdyby w swoim koszyku, mógłbym mieć w swoim koszyku wiele rozwiązań, natomiast zdecydowałem się na rozwiązanie, które jest kluczowe, które daje komfort i bezpieczeństwo dla moich klientów. Rozwiązania, które proponuję, są to systemy KNX, wcześniej zwane EIB, których historia, początki sięgają lat 80.
Mhm.
I to jest niezwykle ważne i to staram się klientom uświadomić, żeby na to zwrócili uwagę. Bo dzisiaj realizacja pewnych rozwiązań, tak, to czy nam sterujemy oświetleniem, ogrzewaniem, różne rzeczy dla jednych podstawowe, dla innych Mieszcząca się w granicach już jakiegoś tam gadżeciarstwa, można zrealizować na wiele sposobów. Ważne, żeby znaleźć takie rozwiązanie, które ma za sobą długoletnią tradycję i wsparcie. Rozwiązanie KNX-a, no to ty doskonale o tym wiesz, są spisane z większości norm na świecie, jako jedyne.
Mhm, tak.
Rozwiązania KNX-a są w koszyku wielu producentów. I teraz sięgając do odpowiedzi na twoje pytanie, co jest ważne?
Mhm.
Po pierwsze bezpieczeństwo wyboru odpowiedniego standardu. Na drugim etapie, jeżeli decydujemy się na standard, to wybranie odpowiedniego producenta, tak, odpowiedniego dostawcy, czyli ten dostawca też musi coś reprezentować, tak, historię wielu lat i doświadczeń.
Mhm.
No i trzeci element musi być dobry wykonawca, który potrafi to wszystko spiąć, zaprojektować i wykonać. I wydaje mi się, że tylko te trzy elementy spięte razem, oczywiście pewien kredyt zaufania inwestora, no, daje sukces.
No dobrze, to brzmi tak, jakby miało się obyć zupełnie bez problemów, a przecież takie problemy się zdarzają i powiedz, Tomku, jakie problemy zdarzają się najczęściej i jak można im zapobiec?
Wiesz co, jakie problemy zdarzają się najczęściej, to na to nie jestem przygotowany, żeby ci powiedzieć, bo musiałbym się zastanowić. Natomiast mogę ci odpowiedzieć w ten sposób, że problemy są zawsze. I jest wiele, wiele przysłów, które się do tego odnoszą. Natomiast kluczową rzeczą jest to, znowu na co odpowiedziałem w pierwszym, jak gdyby wcześniej. Czyli jeżeli pojawia się taki problem, to w jaki sposób on zostanie zrealizowany.
Mhm.
I teraz, jeżeli on jest i mamy do czynienia z pewnym standardem, z czymś, co jest usystematyzowane, spisane, unormowane, no to jest również droga i ścieżka, jak go rozwiązać.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli pojawia się kłopot po stronie urządzenia, znowu, jeżeli mamy dobrego dostawcę z silną pozycją na rynku, no, czującego jak gdyby odpowiedzialność również za swój produkt, no to również mamy drogę do rozwiązania tego problemu. No i na samym końcu instalator, tak, wykonawca, który spinając to wszystko, niezależnie po której z trzech stron leży problem, można to rozwiązać. Jeżeli ktoś sięgałby po rozwiązania, które są nowe, nie chcę nazwać garażowe, tak, ale które nie mają za sobą pewnej historii, to również ta ścieżka rozwiązywania pewnych rzeczy no może się okazać ślepą uliczką, nie? Więc
Jasne. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą rozmowę.
cieszę się.
Dziękujemy za zaproszenie, Monika.
Dzięki.
Mogliśmy się.
Dzięki.